Dzień dobry, witamy Państwa na kolejnym webinarze organizowanym przez Stowarzyszenie Stop Bankowemu Bezprawiu. Dzisiaj gościmy dwie panie, które zechciały poprowadzić prelekcję na temat aneksów, które przewalutowały kredyty ze złotówek na franki głównie.
Witamy serdecznie wszystkich Państwa na dzisiejszym webinarze. Tak jak powiedziała Pani Justyna, dzisiejszy webinar jest poświęcony tematyce aneksów, które przewalutowywały pierwotne umowy zawarte w złotówce, kredyt hipoteczny w złotówce, na walutę CHF lub na inne waluty, bo jakby mechanizm jest taki sam, analogiczny. Pewnie część z Państwa zawarła takie aneksy i zastanawiają się Państwo, czy to w jakiś sposób Państwa dyskryminuje i nie mogą Państwo dochodzić roszczeń wobec banku. Dzisiaj przekonamy się o tym, że absolutnie jest taka możliwość. Jest to wprawdzie innego rodzaju proces, którego nie każdy chce się podjąć, ale warto wysłuchać, jakie rodzaje roszczeń i jakie szanse mają Państwa aneksy i Państwo w starciu z bankiem. Webinar będzie podzielony na trzy części. Pierwsza będzie miała charakter ogólny, opowiemy o tym, jakie banki i w jakim okresie oferowały aneksy, w jaki sposób dochodziło do ich zawarcia. Będzie także mowa o tym, jakie formy przybierały zapisy aneksów, co ma niezwykle istotne znaczenie z punktu widzenia formułowania roszczeń. Następnie opowiemy o tym, jak formułować roszczenia i w czym taki proces różni się od takiego standardowego procesu, gdzie umowa od początku jest umową kredytu indeksowanego lub denominowanego do waluty obcej. Na koniec wskażemy, w jaki sposób przygotować się do procesu, jakie dokumenty należy zgromadzić i będziemy również odpowiadać na Państwa pytania, które prosimy kierować na czacie. Przejdźmy zatem do meritum. Banki, które oferowały aneksy, to m.in. mBank, Polbank, czyli dzisiejszy Raiffeisen, PKO BP, Santander dzisiejszy, czyli dawny BZWBK i dawny Kredyt Bank, <clears throat> także Getin Noble Bank i BNP Paribas, to jest dawny BGŻ, oraz Raiffeisen Bank, czyli dawny Polbank.
I to, co na pierwszy rzut oka się rzuca, to to, że wszystkie aneksy w sprawach, które były prowadzone i są prowadzone przez nas, przez naszą kancelarię, były zawierane w 2008 roku, końcówka 2007 roku. Dlaczego akurat w takim czasie? Odpowiedź wydaje się dla nas oczywista. W tamtym czasie kurs franka był niski, co dla banku oznaczało dobry moment na oferowanie aneksów. Banki miały z jednej strony bardzo dobry argument dla osób, które już miały w tym banku umowę kredytu hipotecznego w złotych, ponieważ, no wiadomo, kredyty indeksowane czy denominowane do franka szwajcarskiego charakteryzują się niższym oprocentowaniem, ponieważ jest to oparte oprocentowanie o LIBOR, stawkę LIBOR powiększoną o marżę. Co w konsekwencji daje klientowi wymierną korzyść w postaci niższej raty kredytu. Natomiast dla banku był jeszcze jeden bardzo ważny powód, którego oczywiście Państwo, którego Państwo nie wiedzieli, natomiast mianowicie taki, że ten niski kurs powodował, że w momencie przewalutowania złotówek na franki, im niższy jest kurs, tym więcej franków Państwo zaciągają, czyli więcej franków bank wpisuje w ewidencji w swoich księgach bankowych. Oferowanie zazwyczaj następowało przez pracowników banku, przez pracowników oddziału, którzy, czy na przykład działów monitoringu banku, którzy no, w ten sposób szukali sobie sposobu, po pierwsze na dodatkową prowizję, bo miały od tego właśnie od każdej umowy czy każdego aneksu miały dodatkową prowizję, dodatkowo mogli też spełnić targety, które były narzucane na nich z takich drobnych aneksów, typu zmiana terminu wymagalności raty. No to były drobne opłaty w wysokości 200 zł, natomiast przy przewalutowaniu to już prowizja oscylowała między 0,5 a 2% salda obecnego, ówczesnego salda kredytu w złotych. I ta chęć dodatkowej prowizji, uzyskania dodatkowej prowizji, to nie są jakieś informacje wyssane z palca, tak po prostu było. I banki w ten sposób wykorzystywały właśnie ten dobry moment. Najczęściej to pracownik banku się kontaktował z takim kredytobiorcą i tutaj w zależności od sytuacji różnie. Niektórzy kredytobiorcy Z relacji, które nam przekazali, mówili, że otrzymywali informację, że to jest oferta dla wybranych klientów, dla tych, którzy prawidłowo regulują swoje zobowiązania i jest to odpowiedź również na niski kurs franka. Prosili o wizytę w oddziale w celu podpisania wniosku. Dalej procedura wyglądała podobnie jak przy takich standardowych kredytach pseudowalutowych, czyli pracownik opowiadał, że, i to jest oczywiście najważniejszy argument, że ta rata po przewalutowaniu będzie znacznie niższa, że kurs jest stabilny, że ryzyko związane ze zmianą kursu walut jest minimalne. Tu warto wskazać, że właśnie tutaj nie wspominano o tym, że im niższy będzie kurs franka, tym większe zobowiązanie zaciągnie klient. To dopiero później się klienci o tym dowiadywali. Nie było informacji o tym, że ryzyko, jakie kredytobiorca bierze na siebie, jest praktycznie nieograniczone, bo zauważmy chociażby dzisiejszy kurs franka powoduje, że kredyt jest tak naprawdę, powoli staje się kredytem niespłacalnym. Cały czas ta wysokość kapitału nie maleje, co byłoby jakby zgodne z racjonalnym myśleniem, wręcz przeciwnie, ten kapitał codziennie ma inną wartość i niekiedy, a właściwie w przeważającej części jest wyższy niż kwota pierwotnego kredytu. Żadnych historycznych wykresów nie pokazywano. Oczywiście ja mówię ogółem, no bo z różnymi możemy się spotkać sytuacjami. Ja mówię to, co wynika z naszego doświadczenia, już nie tylko na etapie aneksów, ale również tych historii przekazywanych przez klientów od początków frankowych, można powiedzieć. Nie było też informacji takiej, że wprawdzie bank dostrzega nieograniczone ryzyko, również po swojej stronie, ale jednak to ryzyko w całości zabezpiecza, no jakby nie oferując klientowi, swojemu klientowi analogicznych mechanizmów pozwalających zabezpieczyć jego ryzyko. Żadnych historycznych wykresów pokazujących, jak ten kurs kształtował się w przeszłości w jakiejś dłuższej perspektywie niż rok, dwa czy trzy. Nie było również, zdarzały się sytuacje, że klient przychodził na przykład po podwyższenie kwoty kredytu. Pierwotna kwota po prostu nie wystarczyła na zrealizowanie jego celu i chciał ten kredyt podwyższyć. I wówczas otrzymywał informację, że niestety w złotówce jest to niemożliwe, ponieważ brakuje mu zdolności kredytowej.
I wtedy następowała oferta kredytu, przewalutowania, znaczy najpierw podwyższenia kredytu o kwotę, którą klient był zainteresowany, a dopiero później tą podwyższoną kwotę bank oferował, żeby przewalutować na franki. I tutaj o dziwo okazywało się, że ta zdolność kredytowa jest. No, było to spowodowane tym, że do wyliczenia raty, do wyliczenia zdolności kredytowej banki brały wysokość raty, no, która w tym przypadku była niższa, więc automatycznie zdolność kredytowa była wyższa. <clears throat> Następnie dochodziło do podpisania wniosku kredytowego, wniosku o zmianę waluty.
To odręcznie napisanego.
I tutaj często zdarzało się tak, że klient po prostu odręcznie pisał: wnoszę o zmianę waluty z poważaniem, dziękuję. Czasami były to specjalne druki przygotowane przez banki. <clears throat> W niektórych sprawach, na przykład, które prowadzimy, w ogóle nie było takich wniosków, przynajmniej nie były przedstawione na etapie procesu, co może oznaczać, że albo go nie było, albo po prostu zaginął w czasoprzestrzeni. I tutaj myślę, że ważna uwaga z punktu widzenia procesu. Banki bardzo często wykorzystują ten wniosek jako dowód na to, że klient w sposób świadomy przyszedł do banku po produkt, który znał i uzgodnił go indywidualnie z bankiem. To znaczy uzgodnił treść aneksu indywidualnie z bankiem, aneksu, której treści nie znał, no bo nie mógł znać w momencie składania podpisu pod wnioskiem o zmianę waluty. Dalej, przejdźmy do samej treści aneksów. <clears throat> Ja tutaj przygotowałam przykładowe aneksy ze spraw, które prowadzimy. I co można powiedzieć ogólnego na ten temat? Taką cechą wspólną jest pewna niekonsekwencja, czy wręcz nawet niechlujność w redagowaniu postanowień aneksu, ponieważ no, nie pisali ich prawnicy, którzy no, chociaż w jakiejś mierze znają technikę legislacyjną, dlatego one mają sporo błędów. I teraz możemy przejrzeć na przykład aneks <clears throat> mBanku, który miał taką postać, że był aneks jednostronicowy, który tylko mówił o tym, że na dzień sporządzenia aneksu wysokość salda wynosi tyle i tyle.
i że kredyt zostanie przewalutowany po kursie kupna waluty z tabeli. Natomiast nie wiadomo, z którego dnia miała być ta tabela, ponieważ nie znano daty przewalutowania. Jest napisane, że do przewalutowania dojdzie w ciągu 14 dni od zawarcia aneksu na wniosek kredytobiorcy i że w związku z przewalutowaniem umowa otrzymuje nowe brzmienie ujęte w tekście jednolitym i tutaj był tekst jednolity już, który do złudzenia przypomina pierwotną, znaczy taką standardową umowę kredytu waloryzowanego kursem franka CHF mBanku. Jakie to ma znaczenie? No, takie znaczenie, że <clears throat> tak naprawdę skoro ten załącznik, ten tekst jednolity w sposób kompleksowy opisuje zobowiązanie na nowo jakby, no to oznacza, że powstaje nowe zobowiązanie, a stare zobowiązanie po prostu wygasa. Ale o tym oczywiście opowie później pani Ewelina. Więc tutaj mamy do czynienia z taką formą. Dalej przejdźmy do aneksu PKO BP. Tutaj jest pewna niekonsekwencja, bo na przykład aneks <clears throat> przewiduje, że zostanie zachowana tożsamość i ciągłość wierzytelności oraz wszelkich jej zabezpieczeń, ale jednak niżej zawarty jest również tekst jednolity umowy. Tutaj już mamy kwotę wymienioną w CHF-ie, natomiast nie wiadomo, jak doszło do ustalenia tej kwoty, ponieważ nie ma informacji ani o aktualnym saldzie w złotówce, ani o kursie, który został zastosowany do ustalenia tej wartości. Także tą informację bank pozostawił dla siebie i dalsze postanowienia są standardowe, tak jak przy umowie. Dlaczego mówiłam o tej niechlujności, czy tej niestaranności, niekonsekwencji? Bo często te zapisy aneksów jakby nie przystawały do sytuacji, która już się zadziała, to znaczy przykładowo w innych postanowieniach umowy mamy, że nie mniej niż 75% ceny uzyskanej ze sprzedaży mieszkania będzie przeznaczona na częściową spłatę kredytu. No i tu jest taka sytuacja, że jak to ma się do tego, że kredyt już został wypłacony w całości, wobec tego no, normalnie powinno być to uwzględnione przez osobę, która redagowała taki aneks.
Właściwie można powiedzieć, że w przytłaczającej większości oświadczenia o ryzyku albo w ogóle nie były odbierane od kredytobiorców, albo były one bardzo, bardzo lakoniczne, jednozdaniowe, że kredytobiorca został poinformowany o ryzyku walutowym i je akceptuje. O ile banki przy oferowaniu takich pierwotnych umów starały się albo nawet wypełniały obowiązki wynikające z rekomendacji S, co oczywiście też nie było jakby pełną informacją, która mogłaby klienta uświadomić co do całości konsekwencji, a więc po prostu po stronie klienta pozostawał deficyt informacyjny, a jednak takie oświadczenie podpisywał, no to w przypadku aneksów praktycznie można powiedzieć, że banki o tym zapominały i takich oświadczeń nie odbierały, albo nawet jeśli odbierały, no to nie szła za tym żadna treść i nie szły za tym żadne takie realne informacje, które powinien odebrać od doradcy kredytowego, o których mówiłam wcześniej. Dalej mamy aneks Polbanku, który jest niebywała sytuacja, pokazująca, że bank był jasnowidzem. A dlaczego? No dlatego, że jest napisane tak, że mamy aneks jest zawarty 11 września, jest napisane, że kwota zostaje z dniem 15 września przewalutowana na CHF po kursie kupna zgodnie z tabelą obowiązującą na 2 dni robocze przed dniem realizacji zmiany, czyli 13 września. I po przewalutowaniu kapitał będzie wynosił tyle i tyle. Czyli 11 września już bank wiedział, jaki będzie miał kurs 13 września, a w ogóle przewalutowanie nastąpi 15 września. Nie ma tutaj w aneksie również żadnego odnośnika do tego, jak kredyt ma być spłacany. Nie ma odnośnika żadnego do tego, że regulamin to reguluje. Nie ma żadnej, absolutnie żadnej informacji o ryzyku walutowym. Dalej, mamy jeszcze kredyt, aneks do umowy z dawnym BGŻ-em. Tutaj wprawdzie znamy i kwotę kredytu w złotych na dzień przewalutowania, i kwotę kredytu we franku również znamy, nawet znamy kurs kupna, tylko nie wiadomo czyj i jaki. Nie ma tutaj odniesienia, że to jest kurs kupna banku czy nie banku. Praktycznie nie ma żadnej informacji na ten temat. Natomiast oczywiście informacja o prowizji już jest zawarta w paragrafie drugim, także wszystko jest w porządku. Lakoniczne bardzo również odniesienie się do ryzyka.
które rzekomo zgodnie z treścią aneksu stanowi załącznik do tego aneksu. No niestety w treści nie ma żadnych załączników i takich załączników również nie przekazano na etapie procesu. Inne postanowienia bez zmian, czyli w tym zakresie obowiązuje dalej umowa. I na koniec mamy jeszcze dwa aneksy BZWBK. To są aneksy, których dotyczą wyroki ostatnio opublikowane przez nas, które zostały odwalutowane wyrokiem sądu. I tutaj mamy tak, brak kwoty w ogóle w złotówce, salda, brak informacji, jaka to jest kwota we franku, brak jakiegokolwiek kursu, więc właściwie nie ma w tym aneksie żadnych informacji. Informacja jest, że będzie to kurs
Dnia konwersji.
z dnia konwersji, ale też nie wiadomo, kiedy ta konwersja ma nastąpić, w jakim okresie. <clears throat> Informacji o ryzyku nie ma jakiejkolwiek. Mało tego, tutaj powołują się, jeśli chodzi o ryzyko, to tu się, przepraszam, powołują na przykłady i na pisemne oświadczenie z tymi przykładami, ale niestety tego w procesie nie przekazano. W ogóle nie ma, nie są w stanie przedstawić, więc nie wiadomo, co się wydarzyło.
Nie są w stanie przedstawić
Natomiast tu jest też ciekawostka, ponieważ regulamin, najpierw pracownik banku powoływał się na regulamin, później na etapie procesu okazało się, że w ogóle bank nie dysponuje regulaminem do tej umowy konkretnej, więc miszmasz całkowity.
do tej umowy konkretnie.
Co pokazują powyższe przykłady? No, że tak naprawdę na rynku aneksów była wolna amerykanka i tak jak mówiłam, o ile przy tych kredytach pierwotnych jeszcze jakieś oświadczenia były, to tutaj tak jakby zupełnie pracownicy zapomnieli, że taki jest obowiązek nałożony na banki nie tylko w czasie oferowania kredytu, ale również podczas zmiany waluty ze złotówki na walutę obcą.